W ostatnich dniach media społecznościowe obiegło nagranie, które wywołało spore poruszenie wśród Polaków, szczególnie tych zainteresowanych kwestiami bezpieczeństwa granic. Wideo, zarejestrowane w rejonie jednego z lasów przy granicy polsko-niemieckiej, przedstawia sytuację, w której niemieccy policjanci podjęli próbę pozostawienia nielegalnego imigranta po polskiej stronie granicy. Całe zdarzenie miało miejsce w niedzielę i zostało udokumentowane przez członków Ruchu Obrony Granic, organizacji obywatelskiej działającej na rzecz ochrony polskich granic. Na nagraniu wyraźnie widać radiowóz należący do niemieckiej policji, który, jak przypuszczają świadkowie, miał na celu przetransportowanie i pozostawienie osoby nielegalnie przekraczającej granicę na terytorium Polski. Plany te jednak nie powiodły się, ponieważ funkcjonariusze zauważyli obecność wolontariuszy Ruchu Obrony Granic, którzy patrolowali okolice. W efekcie niemieccy policjanci podjęli decyzję o natychmiastowym wycofaniu się z miejsca zdarzenia. W trakcie odwrotu jeden z funkcjonariuszy, w geście, który wielu uznało za prowokacyjny, pokazał środkowy palec w kierunku członków obywatelskiego patrolu. Ten moment, uwieczniony na nagraniu, wywołał szczególne oburzenie wśród osób, które miały okazję je obejrzeć. Warto podkreślić, że nie jest to pierwsze doniesienie o kontrowersyjnych zachowaniach niemieckich służb na granicy polsko-niemieckiej. W przeszłości pojawiały się już informacje sugerujące, że funkcjonariusze zza naszej zachodniej granicy podejmują działania, które mogą być odbierane jako prowokacyjne lub niezgodne z zasadami współpracy międzynarodowej. Takie sytuacje budzą niepokój wśród mieszkańców przygranicznych terenów oraz osób zaangażowanych w ochronę polskich granic. Zostając w temacie granicy z Niemcami, to od wielu tygodni rolnicy z województwa zachodniopomorskiego prowadzą w Szczecinie protest przeciwko decyzjom rządu, które ich zdaniem zagrażają polskim gospodarstwom rolnym. Rozpoczęta 15 maja akcja protestacyjna, która miała miejsce przed Zachodniopomorskim Urzędem Wojewódzkim, przyciągnęła uwagę mieszkańców miasta i mediów. Teraz, po ponad miesiącu demonstracji, rolnicy ogłosili, że w poniedziałek, 7 lipca, zawieszą swoją akcję w Szczecinie, by przenieść ją na granicę polsko-niemiecką, gdzie zamierzają wesprzeć działania Ruchu Obrony Granic. W komunikacie wydanym w niedzielę rolnicy szczegółowo opisali swoje plany. 7 lipca spotykamy się w ostatnim dniu naszego protestu na Wałach Chrobrego w Szczecinie o godzinie 10 rano. Przyjedziemy ciągnikami, samochodami osobowymi oraz ciężarowymi.
W naszej akcji aktywnie uczestniczyć będą przedstawiciele Solidarności Pracowniczej Zakładu Azotowego Police oraz Dolnej Odry. Tego samego dnia, o godzinie 9 rano, organizatorzy protestu spotkają się z wojewodą zachodniopomorskim, aby omówić nasze postulaty. W ciągu najbliższego miesiąca, we współpracy z Solidarnością Pracowniczą Pomorza Zachodniego, opracujemy wspólne działania mające na celu ochronę rodzinnych gospodarstw rolnych oraz miejsc pracy w naszym regionie. Po zakończeniu protestu w Szczecinie, w geście wsparcia dla obywatelskiego ruchu obrony granic, przemieścimy się traktorami na granicę polsko-niemiecką. Gorąco zachęcamy wszystkich do wzięcia udziału w tej inicjatywie, napisali w swoim oświadczeniu. Protest rolników w Szczecinie rozpoczął się 15 maja, kiedy to demonstranci pojawili się przed Zachodniopomorskim Urzędem Wojewódzkim, by przekazać swoje żądania wicewojewodzie Bartoszowi Brożyńskiemu. Od tego czasu pod urzędem na stałe zaparkowano kilka ciągników i innych pojazdów, które stały się symbolem ich determinacji. W międzyczasie rolnicy wielokrotnie organizowali przejazdy ulicami miasta, starając się nagłośnić swoje postulaty i zwrócić uwagę opinii publicznej na problemy, z którymi boryka się polskie rolnictwo. Główne obawy rolników dotyczą kilku kluczowych kwestii. Sprzeciwiają się oni m.in. unijnemu programowi Zielony Ład, który ich zdaniem nakłada na rolników zbyt restrykcyjne wymogi środowiskowe, utrudniające prowadzenie gospodarstw. Kolejnym punktem spornym jest planowane porozumienie handlowe z krajami Mercosur, które może zwiększyć konkurencję dla polskich produktów rolnych na rynkach europejskich. Ponadto rolnicy wyrażają zaniepokojenie niekontrolowanym napływem produktów rolnych z Ukrainy, co, jak twierdzą, negatywnie wpływa na opłacalność ich pracy i zagraża stabilności krajowej produkcji żywności. Przeniesienie protestu na granicę polsko-niemiecką to nowy etap w działaniach rolników, którzy chcą połączyć swoje wysiłki z obywatelskim ruchem obrony granic. Ta decyzja pokazuje, jak bardzo rolnicy czują się zdeterminowani, by walczyć o swoje prawa i przyszłość polskiego rolnictwa. Ich akcja z pewnością będzie szeroko komentowana, zarówno w mediach, jak i wśród mieszkańców regionu. Pytanie, jakie kroki podejmą władze w odpowiedzi na te działania, pozostaje otwarte. Jedno jest pewne: rolnicy nie zamierzają zrezygnować z walki o swoje interesy, a ich głos staje się coraz bardziej słyszalny.